Drogie dzieci, moim matczynym pragnieniem jest, aby wasze serca były wypełnione pokojem, aby wasze dusze były czyste, byście w obecności mego Syna mogli zobaczyć Jego oblicze. Ponieważ, moje dzieci, jako matka wiem, że jesteście spragnieni pocieszenia, nadziei i opieki. Wy, moje dzieci, świadomie i nieświadomie szukacie mego Syna. I ja, przechodząc ziemski czas, radowałam się, cierpiałam i cierpliwie znosiłam bóle, dopóki mój Syn w całej swojej chwale ich nie usunął. I dlatego mówię mojemu Synowi: zawsze im pomagaj. Wy, moje dzieci, prawdziwą miłością rozświetlacie ciemność egoizmu, która coraz bardziej spowija moje dzieci. Bądźcie wielkoduszni. Niech wasze ręce i serce będą zawsze otwarte. Nie lękajcie się. Oddajcie się mojemu Synowi z ufnością i nadzieją. Patrząc na Niego, przeżywajcie życie z miłością. Miłować oznacza oddawać się, znosić, a nigdy nie osądzać. Miłować oznacza żyć słowami mego Syna. Moje dzieci, jako matka mówię wam, tylko prawdziwa miłość prowadzi do wiecznego szczęścia. Dziękuję wam.